Pierwszy gad dzisiejszego poranka. Aż nie mogę uwierzyć, że znalazłem agamę na bagniskach zaraz przy domu. Popatrzcie. siódma trzydzieści rano, one już są na słoneczku. Ta będzie dość chłodna, bo słońce wyszło dokładnie piętnaście minut temu za chmur, także ona będzie jeszcze, miejmy nadzieję, wolna i nie będzie uciekać, a zresztą za bardzo nie ma gdzie uciekać. Popatrzcie, jakie piękne zwierzę. No co, ja ci nic nie chcę zrobić. Masz piękny, zdrowy ogonek, ładne barwy. Nie jesteś taka ciemna, jak często a, znajduję w buszu. Ta jest bardziej piaskowa, to znaczy, że one się przystosowują kolorystycznie do otoczenia, bo jak znajduję je w prawdziwym buszu, nie tutaj w trawach, to one są dużo bardziej ciemne. Um, co tam jesz? Jakąś gąsienicę ma na paszczy, popatrzcie. Um, um, masz robaka na buzi, agamka. Co ty na to? Aha. No, no nie, nie stresuj się. Nie stresuj się, już jest spokojnie. Jesteś piękna, naprawdę piękna, ale co z tą gąsienicą? Jak popatrzycie, to ona ma naprawdę spore zęby. Jakby taka agama chapnęła mnie w palec, to oczywiście do krwi od razu. Ale one tak naprawdę nie są agresywne, do tego nie potrafią wykręcić tak szyi, żeby mnie ugryźć. Widzicie, że już przestała się puszyć? Uspokoiła się. One reagują dużo na ruch. Um, podobnie jak węże. Bardzo śmieszne, że ona ma naprawdę na głowie gąsienicę. Pewnie próbowała ją złapać. Gąsienica chodzi jej po głowie. Nie wiem, może wam pokażę. Popatrzcie. Widzicie? Niesamowite. Damy jej buźki na koniec. W ogon. I wypuścimy ją. Nie musisz uciekać. Zostań sobie tutaj, ok? I grzej się dalej, ja cię zostawię w spokoju. A, co za cudne zwierzę, naprawdę. Mokradła wreszcie stały się mokradłami. Padało od tygodnia. Wszystko nie tylko ożyło, zazieleniło się, ale też wypełniło się wodą. A i skoro już mam mokre buty, pomyślałem, że wejdę w głąb tych mokradeł, bo słyszę dwie rzeczy.
Słyszycie w oddali? Te takie wystrzały, jakby coś stukało w lesie. To są cane toads. One są aktywne za dnia ze względu na powódź, którą obecnie mamy. Cały ten las wypełnił się wodą. Jak jest bardziej sucho przez zimę, a jej tutaj nie ma. Ropuchy, żaby są nieaktywne, ale teraz już w zasadzie jest lato, pada dość sporo, mamy dużo burz, las wypełnia się wodą. Drugi odgłos, nietoperze. Tam jest kolonia, podejdziemy do nich i wam je z bliska pokażę. Trochę tu śmierdzi bagnem, ale takie trawy. Schronienie dla Keelback Snake, właśnie naszego australijskiego zaskrońca, także szukam go, wyjdę tam w nasłoneczniony teren. One kochają pływać, nawet teraz o poranku. Ale pięknie tu jest, będę tęsknił za australijskim buszem. Jadę do Polski na siedem tygodni. Już za tydzień będziemy w ojczyźnie odmrażać swoje tyłki. Wreszcie znalazłem sporego pająka. Po deszczu wiele pajęczyn a, zostało zniszczonych, także nie widziałem ich w lesie. Chodź. One są zupełnie niegroźne. Ach, pajęczyna na kamerze. A gdzie ten pająk? Widzicie go? Bo gdzieś zniknął. Jest na mojej szyi, na głowie, nie wiem gdzie poszedł. Zupełnie nie mam pojęcia. Oblepił mnie pajęczyną, ale gdzie on poszedł? Ściągnę czapkę.
A! Widzicie, piękny okaz. Okej, wracaj do swojej pajęczyny. Piękny golden orb. Zupełnie nieszkodliwy dla ludzi. Mimo że gigantyczny, prawda? Na zakończenie odcinka znalazłem kolejną agamę. Wypatrzyłem, że agama podniosła głowę. One często tak robią, jak wygrzewają się na słońcu. I leży sobie tutaj na ziemi. Popatrzcie. Co za piękne zwierzę. Patrz na mnie bacznie. Uciekniesz? Czy nie? Cudo, prawda? A ludzie boją się ich podnosić, myśląc, że są agresywne. Dopiero teraz, kiedy sięgnąłem po kamerę, uniosła głowę. Pokazała, że jest troszkę zaniepokojona. One generalnie reagują na ruch, także muszę bardzo powoli sięgnąć po tę kamerę, żeby jej już nie płoszyć. Wycofamy się powoli. Zostawimy ją tutaj, a ona sobie później przejdzie, gdzie będzie chciała. Jeżeli dotarliście do tego momentu, dajcie znać a, w komentarzu i powiedzcie, czy podobał wam się taki wolniejszy styl um, odcinka. Um, starałem się, jak mogłem, pokazać wa- wam piękno australijskiej przyrody um, i lasu. Nie tylko akcje, jak to często mam w zwyczaju. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Cześć!